Mam trzydzieści trzy lata, dwadzieścia lat kredytu.
F pięć.
To dla twojego starego. Pomóż mi!
Już dupa jego? Czy kurwisko?
Za wysoko jest ten miecz.
Teraz sobie go wsadzę do dupy, widzowie. Do uzupełnienia mikstury wygląda został alkohol, okej. Jakiś czas później.
Co? Co się dzieje?
O, nareszcie się obudziłeś. Jeszcze gadasz po ludzku. Już myślałem, że całą drogę będę rozmawiał tylko ze swoim odbiciem we wiadrze ze szczynami.
My płyniemy łódką, słyszycie?
Gdzie? Gdzie ja jestem?
Na Albatrosie, czy raczej Pak Partri w tym ich dziwacznym języku. W drodze do Ofiru.
Nowa mapa?
Nie pamiętam, żebym zaciągnął się na statek.
O nie, bracie. To raczej ciebie tu zaciągnęli. Ponoć zabiłeś ich księcia.
A tak, ropucha z kanałów. Zaraza. Chyba mam szczęście, że mnie nie zabili na miejscu.
Zależy, jak na to patrzeć. Znam trochę ofirski. Słyszałem, jak mówili, że przyjechali tu na polecenie swojego króla, żeby odnaleźć i odczarować księcia. Przysięgali na honor swój, swoich rodzin i pięciu pokoleń wstecz, że doprowadzą go do domu całego i zdrowego.
A ja go zabiłem, świetnie. To teraz za punkt honoru obrali sobie pewnie doprowadzenie mordercy królewicza przed oblicze króla. Coś ty za jeden.
Felipe Calagrande, drobny złodziejaszek, zawodowy szuler, w wolnych chwilach przewodnik po Oxenfurcie, do usług.
Czemu tu siedzisz? Też zabiłeś jakiegoś księcia?
Według nich chyba się do tego przyczyniłem. Wynajęli mnie jako przewodnika, ja doprowadziłem ich do kanałów, gdzie ty już rozprułeś brzuch temu ich królewiczowi.
Wybacz.
W porządku, nie twoja wina. Mogłem przecież siedzieć na tyłku w alchemii i grać w gwinta, zamiast chwalić się, że znam Oxenfurt od podszewki.
O! Ej, może zagramy z nim w gwinta, tylko nie wiem, czy karty mi wzięli. Tu przez kraty byśmy pograli. Ale nie ma.
Była ze mną dziewczyna, rudowłosa medyczka. Ją też pojmali?
Nikogo takiego nie widziałem. Byłeś tam sam.
Dobrze, znaczy udało jej się uciec. Mam nadzieję, że dotarła do domu. Próbowałeś się stąd wydostać?
Ba, użyłem całego mojego uroku osobistego, ale wszystko na nic. Może zbyt słabo znam ofirski.
Ja nie znam wcale.
Będziemy płynąć
Pewnie ze dwa tygodnie.
Mogę cię w tym czasie pouczyć. Erkal! Oriale!
Co on mówi?
Kazał nam się zamknąć.
Zaszło nieporozumienie. Mogę rozmawiać z kapitanem?
El Khalsokhan. Khalavech Kharachu Albachtakel.
Milcz, psie. Zabiłeś księcia i odpowiesz za to.
Gileam Valar Kwarvertchener!
Ode mnie zależało, już byś nie żył.
Rewarne rame akaner.
Zemsta nie należy do nas, tylko do króla, Annarze.
Torgate je alami.
Przysięgliśmy na honor.
Jak jest, prowadźcie mnie do kapitana.
Wajt alke ul egulat.
Jak?
Elkal!
W... Wajtch?
Wajt Alke ul Egulat. Elkal! Winkal Avrikel. Urkengwend Auviter.
O? Tak, bo ostatnio miało Egulat Hat.
Co się stało? Co on powiedział?
Żebyś siedział cicho i że za dwa tygodnie będziesz wisiał.
Świetnie.
Daj spokój, nie ma co z nimi gadać. Cały czas tylko gniewnie gulgotają. Strasznie się wtedy nadymają, zauważyłeś? Jak te ryby. No te... Jakżeż się one nazywają?
Nie ma tu nikogo, kto mówi we wspólnym?
Jest z nimi najemnik. Wygląda na Edirnczyka. To on mnie zwerbował, żebym pokazał im kanał. No i czarodziej, który nimi dowodzi. Też trochę zna, słyszałem jak rozmawiali. Ale wątpię, żeby któryś chciał z tobą gadać. Zamiast strzępić język, lepiej zdrzemnij się trochę. Czeka nas długa droga.
Uff.
Nie chce mi się spać. Za to chciałbym, żeby przyszedł tu ktoś, z kim można się dogadać.
Witaj, Geralt. Pamiętasz mnie?
Kurwa, kto to jest? Pokaż jego ryja jeszcze raz. Ej, ujęcie na niego! Odchudzony Dijkstra? Pamiętam cię z karczmy.
Pamiętam. Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Jesteś...
Gaunter O'Dim, zwany panem Lusterko. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer.
Wkopałeś mnie w te kłopoty prawdopodobnie.
A teraz znowu się spotykamy. I wygląda na to, że znowu potrzebujesz pomocy. Słyszałem, że grozi ci stryczek.
On się pojawił naprawdę w mojej głowie?
Poza tym strasznie słabo was tu karmią.
O co chodzi?
Skąd się tu wziąłeś?
Długa historia, zanudziłbym cię. Wolę się zająć czymś bardziej pożytecznym, na przykład wyciągnięciem cię stąd. Bo chcesz się stąd wydostać, prawda?
Chcę, ale co ty niby możesz?
Ho, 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 więcej niż myślisz. Pomogę ci, Geralt, ale muszę wiedzieć, że mi się potem odwdzięczysz.
Jasne. Nie ma nic za darmo.
Nie ma. W końcu jestem kupcem. To jak... Chcesz, żebym ci pomógł?
Chcę.
Umowa stoi. Po wszystkim spotkajmy się o północy na rozstajnych drogach pod wierzbami koło wsi Jantra. A i dam ci coś, żebyś o mnie nie zapomniał.
Ała, to jest jakiś szatan i to jest, wiesz...
Co to?
Znak, że jesteśmy teraz wspólnikami.
Dokładnie, podpisałem pakt z diabłem, żeby wyjść z klatki. A ty możesz to zrobić tylko za dwadzieścia złotych, kupując tu subskrypcję. Co za pojebane gówno. Jakim ja jestem łaskawy dla was.
Z kim rozmawiasz?
E, z nikim.
Nie cierpię pływać. Nigdy nie lubiłem. Buja jak cholera, ja mam chorobę morską. Ech, gdyby tak dało się przespać cały rejs.
Wow! Zaczyna się. Wow.
Nie pisałem się na sztorm. Od teraz moja stawka rośnie.
Gdzie ja jestem?
Pomóż nam dotrzeć do Ofiru, a obiecuję, król sowicie cię wynagrodzi.
Dobry ten dodatek jest.
Co z więźniem? Mamy go dowieść przed oblicze króla i klnę się na honor, że tak się stanie. Nie moglibyśmy po prostu przywieźć jego głowy waszemu królowi, tak jak tego drugiego?
Fajne ujęcie. Nie, bo jak w Los Santos.
Ten drugi utonął i nic nie mogliśmy z tym zrobić.
O kurwa.
Tego dowieziemy żywego. Poza tym chcę zobaczyć kaźń, którą król dla niego przygotuje.
Co ty gadasz, łeb tego gościa?
Za królobójstwo grozi kąpiel w smole, obdarcie ze skóry i poćwiartowanie.
To będzie Assassin's Creed. Kamień. Jebać cię. Iś. Bang. Psiu. Haha. Wow. Ej, Wiedźmin jest kotem. Veigar. Na dwunastym poziomie z trzema itemami. Dodatkowo trzy minionki. Hmm. O kurde. Uuu! Pierwszy musi być czarodziej.
Solaisz Deliagde.
Sokowejruwa, teraz ty. Wow. O ty! Niezły jest. Wow. <clears throat> Auć! Dobra, dobra. Nie mi to trochę szacunku do niego.
O ty! Wracaj tu!
Aha, Stefan Isz Azer!
Gin! Krwawienie mu dużo nałożyło damage'u. A, mój build jest doskonały. Muszę odzyskać swój s-, ten... Staw. Bla, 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 jakieś pierdoły. Nie mów, że znowu. Nie, <laughs> F pięć. Dobra, ale stylóweczka. Dobra, przede wszystkim gdzie ja jestem? Nie no, jestem tutaj, jest elegancko. Myślę, że jestem gdzieś hem, hem daleko. Boję się ekwipunku otwierać. A, mam ekwipunku, dobra. Mogę iść tu w głąb, ale przede wszystkim chciałbym się spotkać z panem Lusterko, bo to on mi pomógł. Dużo się wydarzyło, nie? Jakaś żaba, Sina, ten y, rudy, rudy chłop, który nas poznał, ten Olgierd, tak? Teraz pan Lusterko. Tak, i teraz zadania. Heh, geniusz jest tylko jeden, proszę państwa. Znowu samo klikałem system i znowu naprawiłem kolejną usterkę w moim komputerze. Okej. To, to zrobimy F pięć. Heh. Hmm. Niebieski wykrzyknik, tak? No jak już tu jesteśmy, zahaczymy o tą miejscówkę. Jest łódka, zrobimy to. Ale powiem wam, że chyba musimy zrobić ten yy, lepszy armor, zbroję. Bo to dwa hity od byle czego dostajemy i jest koniec. Musimy to zrobić naszym trikiem. Szybko. Góra. Szybko, szybko. Jest! Haha! Znowu! Kurwa mać, speedrunner. Speedrunner z Krakowa. Lecimy. Przeszukaj zniszczoną wieś, używając wiedźmi, wiedźmińskich zmysłów i mamy tam znaleźć e, gościa, tak? Jakiegoś kolegę, jej przyjaciela, kochanka, chuj wie kogo tam. Istotną postać dla niej, dla tej babeczki, która nas nazywa e, kocimi oczyma. Pamiętacie, tą, którą spotkaliśmy na samym początku tej całej przygody, która na razie tak się to się kupy nie trzyma. Ech, jedziemy. Ale pewnie za chwilę się dowiemy. Ten poboczniaczek i za chwilę dalej wątek główny.
Na nikogo nie działa.
Pokaż, co umie.
Auć. Wow. Kolejna paczka guli.
Zapach odczynników. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzi.
O. Niuch, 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 niuch. Tutaj. Gdzie mnie dalej prowadzisz? Wije w tą stronę. Prowadzi mnie prościutko do tej malutkiej chatki z rozpierdolonym dachem. Tam? Oho. Co to jest?
Ten zapach. Robiono tu fistech.
Pędził bimber.
Większość aparatury zabrano. Została tylko zepsuta.
Robili dragi. Podejrzana sprawa.
Otwarte okno, ślad buta na łóżku. Komuś się spieszyło.
To Loganek? <laughs> No nie dam ci cebuli do jedzenia, chłopie.
No tak, narkotyki to niebezpieczny biznes.
Cliver brachu. Poczekaj, Loganku. Dobra. Czekajcie, tu Logan, mo momencik. Like baby, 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 oh. Przepraszam, ale jeszcze zjadłem kilka kęsów ryby i ziemniaków. Takie jest życie streamera, szybkie żarcie, dużo grania i co kurwa, zero spania. List. Robili tu dragi. Wszystko jasne. I mało ruchania, właśnie tak. To mi się podoba. Zbadaj okolice chaty za pomocą Wiedźmińskiej. Wyskoczył przez okno, nie?
Ślady stóp nierówne. Ktoś tędy biegł.
A ślady stóp nas doprowadzą do tego. Za mną, widzowie! Musimy rozwikłać tą zagadkę. Ktoś tu sobie biegnie. O, a, myślałem, że ciało. Daleko nie zaszedł.
Tu na chwilę się zatrzymał, schował, potem pobiegł dalej.
Rozwalił to. Oho. Dopadli go strzałami.
Blizna na czole. To musi być ten kliwet. Bełt w plecach. Wszedł głęboko, więc strzelono z małej odległości. Od strony wioski.
Tutaj.
Bełt od kuszy i ślady stóp głębokie. Strzelec musiał nosić ciężką zbroję.
To mógł być dziki gon, ale załatwiłem go w tamtym pierwszej części gry. Czemu ja wciskam guzik odmówienia w G T A pięć? Oho.
Ślady kopyt prowadzą w stronę wzgórza i ktoś tam wciąż jest.
Wow. Spokojnie, nie was szukam. Wiwerna tam jest też wielka. Ale my nie tego szukamy. Ej, łajdacy! Bandziory, czerwony rycerz, to znowu ta armia.
Zlewaj go! Chuj z nim! Dalej razem!
Ups.
O ty!
Uważajcie!
No co jest z wami? Dobra, na ziemię. Tak, wykrwawili się. Wow.
Hmm, to chyba jakiś schemat. Chyba spisany po ofirsku. Może ktoś będzie mógł mi go przetłumaczyć.
Ale my dalej musimy coś odszukać. Rozkaz ataku na łukowiec. Na łukowiec, ale jaja. Nauka. Ale beka. Doszły do mnie słuchy, że puszczone. Okej. Bronowice. W Krakowie są Bronowice. Rozkazy. Jedziemy. Płotka do mnie. Do Bronowic. Jedziemy. O, czerwoni rycerze.
O, zakon płonącej róży ma nową siedzibę?
Oni się przebrali za nich.
Niczego sobie.
Słuchaj no, przybłędo, nie wiem, co tu robisz, ale mam dla ciebie radę. Wracaj, skąd przyszedłeś.
No, czego jeszcze tu sterczysz? Mordę mam ci wypłazować?
Ciekawe, co tam jest w środku, bo zalatuje fistechem. Mielibyście coś przeciwko, żebym się rozejrzał, braciszkowie?
Śmierdzi fistechem na kilometr.
Mielibyśmy. I to bardzo.
Dość żartów. Liczę do trzech i macie tu nie być, rozumiesz? Raz, dwa...
Ile mam kasy? dwadzieścia dwa tysiące, nie? Może im zapłacę. Będzie inna część gry. Odkryję element. Dobra, chcesz się bić, to się chcesz bić.
Trzy.
Angar! Nie obsrał zbroję, tylko wiesz, gra to trzeba, wiesz, rozkminiać. Przeżywać grę, a nie tylko zabijać. Ale chcieliście, to macie. Tak, myślałem, tysiące gramów fistechu przygotowane na sprzedaż. Oho. Naćpany fistechem. Gotują tu zioło.
Co? Kim ty do cholery jesteś?
Wiedźminem. Lub jak zwykli tytułować mnie twoi współbracia odmieńcem albo mutantem.
Nie powinno cię tu być.
Ty właśnie, no.
A rycerze zakonu Płonącej Róży nie powinni mordować ludzi, ani wytwarzać narkotyków.
Nie mam wrzuconej tej, nie mam wrzuconej tej, tego skilla sugestii.
Faktycznie nie powinniśmy. Powinniśmy bronić uciśnionych, szerzyć wiarę w wieczny ogień. Ale Radowid nas oszukał. Złamał obietnicę, wysłał braci na front jak zwykłych żołdaków, a gdy zakon wykrwawił się, rozwiązał go. Zajął nasze ziemię i skonfiskował dobra, żeby sfinansować swoją wojnę. Tych braci, którzy nie protestowali, zrobił łowcami czarownic. A tych, którzy ośmielili się sprzeciwić, uwięził lub wypędził. Została nas garstka i musieliśmy znaleźć sobie nowe miejsce w świecie.
Więc zostaliście bandytami? Ciekawe, co by na to powiedział Zygfryd z Denesle.
Nie, Zygfryd z Denel?
Denesle.
A skąd ty go w ogóle... Ja cię poznaję. Ty jesteś Geralt z Rivii. Ty zabiłeś Jakuba de Aldersberg!
Rzeczy samej, to ja.
Zgadza się. I gdybym miał się cofnąć w czasie, zrobiłbym to ponownie.
Od tego zaczął się nasz upadek! Od ciebie, ty przeklęty mutancie! No dalej! Wyciągaj miecz!
Nie krzycz. Wystarczy grzecznie poprosić.
Okej, ale tu będzie ich kilku. O, tu będzie... O Jezu, miecz już nie mam.
Zlewaj go!
O! E, no to nie tak.
Uważajcie!
O! I no, co jest?
Wieczny ogień!
Musimy się dobrze ustawić. Co?
Uważajcie!
O Jezus, bo się zatrułem! Od nowa, no będę musiał od nowa. Dobra, teraz sam jest, jesteś ze mną.
Rąbaj, tnij! Rąbaj, tnij!
Rąbaj, tnij, dobrze, mnie dopinguje, dobra. Zabezpieczenie. No co ty? O, niepotrzebnie drugi raz to. Flash. Dobrze. Zatruty mega.
Siwy przyszedł tutaj umrzeć! Z lewej go!
Miecz zniszczony.
Dobra, H P się zregenerowało. To teraz, Urliś?
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Z kumplem byłeś mocny, co? Giń! Ha! No, ostatni raz, panowie, jak tu się sracie tam. I koniec tego questa. Ale warto sobie posprawdzać rzeczy. I jeszcze jedna rzecz. To i... Które to było zniszczone? To. Nie! <laughs> A jednak, ale fart. Uhu. No, byśmy musieli to jeszcze raz zrobić. Troszkę adrenalinki było. Dobra, spadamy stąd. Udaj się do zlecę do zleco, zleceniodawczyni. W sprawie nagrody. Upsa. To lecymy. A i F pięć, proszę państwa. Tak, tak.
Taka znakomitość.
Dokąd się wybierasz, bratku?
A co cię to obchodzi?
Jesteś w strefie działań zbrojnych, a naszym zadaniem jest ściąganie podatku wojennego.
A mi się zdaje, że zbieracie na wódkę.
Ciekawe, czy będziesz taki pyskaty, jak oskarżymy cię o szpiegostwo. Płać i nie gadaj!
Niech będzie, zapłacę.
No, to rozumiem. Wzorowa patriotyczna postawa.
Groźny znak cechowy nosisz.
Znowu ten ból głowy.
Pomściłem twojego przyjaciela.
Ha, wiedziałam, że to zrobisz, kocioczka, wiedziałam! No opowiadaj, kto za tym wszystkim stał?
Byli bracia zakonu Płonącej Róży.
I co im zrobiłeś?
Hojny, hojny. Poza tym wiesz, nie chcę mieć problemów z prawem.
Przypiekałeś ich gorejącym żelazem? Wydłubałeś im oczy? Odarłeś ze skóry?
Nie, po prostu ich zabiłem.
I mam przy sobie trochę fistechu.
Ech, taki przystojny, a taki nudny. Masz, kocie oczka, twoje złoto. I ci kup sobie za nie dwie uncje fantazji.
No okej. O północ za cztery godziny spotkanie z panem Lusterko. Idealnie. Ależ to za roleplayowo rozegrałem.
Groźny znak cechowy nosisz.
Rozstajach nieopodal wierzby. To proszę państwa jest niedaleko stąd. No, prawie niedaleko stąd.